Cześć, witajcie na kanale Przyczepiamy się. Dzisiaj jedziemy w podróż troszeczkę po Europie. Zaczynamy od Węgier, jedziemy do Budapesztu. O, przed wyjazdem udało nam się, że jeszcze dotarło do nas. Zamówiliśmy boks dachowy. Zobaczcie, jak się podoba. Wybraliśmy z tej firmy 600 litrów. Nie jest zły, wydaje mi się, że da radę. Przyjechały również magnesy na samochód, więc samochód mamy ologowany. Tak będziecie widzieć gdzieś tam na trasie, pomachajcie, dajcie znać. No i przy samej granicy słowackiej spadło nam lusterko. Szybki montaż na taśmę. Chyba dojedziemy. No to wjeżdżamy na granicy prawie do tunelu. I za chwilę będzie granica słowacka. O, i wyjeżdżamy z Polski. Żegnaj Polsko! Wjeżdżamy na Słowację. Zobaczcie, zatrzymaliśmy się. Jakie piękne pole słoneczników. A tu nasza fura się tak ubrudziła. Patrz. Nasze drogo jakie brudne. Ale trumna całkiem, całkiem się sprawuje. Astra. Na razie z tego już wam pokażę, co zauważyłem.
Úveroch oblastiach vládol pod 15 % pomer verejných obstarávanie s jedným účastníkom.
To spalanie ma z tym boksem dachowym 5,4 litra na 100 km.
Ďalej, bude možné sa
Podjechaliśmy sobie do Lidla na Słowacji i idziemy kupić kofolę, jak będzie. Tu.
O, zobaczcie, promocja. Sok w Lidlu słowackim, olesowy, euro 40. Idziemy zobaczyć, jakie inne ceny. Agnieszka moja wzięła w Lidlu tego, takie bułeczki z oliwkami, zobaczcie, jakie fajne, euro 9. Idziemy dalej. <laughs> Niby zwykły Lidl, takie inne rzeczy. I zbliżamy się do tego, na co czekaliśmy. Kofola euro 29.
Bierzesz zgrzewkę?
Tyż. Lubisz kofolę?
Zgrzewkę bierzesz? No to bierz.
Jak kiedyś będziecie na Słowacji, polecam ten napój Frizzante Vienna. Bardzo, bardzo dobry. Zobaczcie, w promocji 0,75 euro, co jest 79 eurocentów. O, ciekawe co to za budowle. Tutaj może za chwilę będzie widać. Co to jest? Może ktoś z was będzie wiedział. Patrzcie, jakie bloki miały być. No i właśnie za chwilę wjeżdżamy na Węgry. Zobaczcie, takim mostem tam. Chciałem pokazać, most jest granicą Słowacji i Węgier. Zobaczcie, przejeżdżamy właśnie przez granicę.
Hányadik lehetek, akit már hülyére vehetett, akit elszédít, az a kék szempár. Az első perctől emlékszem rád, meg a sztorinkra, hányszor fél.
A komáromi gesztenyés óvoda. Sikeresen pályázott a város, így több forrásból mintegy 500 millió forint európai
Nami mamy węgierską tęczę. I właśnie wjechaliśmy do Budapesztu. No i dojechaliśmy. Samochód czarny, brudny cały. I tu mamy hotelik w Budapeszcie. Będziemy mieszkać. Godzina jest za 15 dziewiąta, więc chłodno, nie ma parówy, było 25 stopni, teraz jest 19,5, więc pogoda idealna. Pokój sobie weźmiemy, załatwimy i lecimy na centrum. O. I tutaj właśnie już jesteśmy w hotelu. Dostaliśmy pokój 447. Zobaczcie, jaki fajny. O, wchodzimy. Tutaj taki mamy pokój.
Ej, ej, nie pokażę mi.
I tutaj mamy tak. Taka łazienka z wanną. O, z wanną ciężko tego. Mamy tak. Tu będę ja albo Julian. Tutaj na troszkę ja albo Julian, a tutaj się położy Michalinka z Agnieszką. Albo ja z Agnieszką, a tam gdzieś Michalinę wciśniemy. Taki ten widoczek. Już zobaczymy, bo jeszcze nawet nie zerknę, jaki jest widoczek. O, chyba nie można otwierać. Ale widok jest tam chyba na centrum miasta. A, nic więcej nie potrzeba. Telewizor jest. Pewnie nic nie będziemy rozumieć po węgiersku, ale jest.
Ej, tata! Tata!
Tak?
Nagraj mnie, jak wychodzę.
No, nagrywam cię, no. Puk, puk. O, jakie fajne drzwi do toalety.
Może być.
Czy ja się tu zmieszczę? O, nawet się zmieszczę. Więc okej, nic więcej nam nie potrzeba. PRZYCZEPIAMY SIĘ. O, i tutaj mamy taką bramę. Jest godzina za 10 dziesiąta. Idziemy w kierunku zamku. Już mi się podoba. O. Idziemy. Tutaj przy zamku zraszacze puszczone,
Ale warto się było zdrapać.
ale warto było się zdrapać. I teraz zobaczymy, jakie będą widoczki, bo podobno Budapeszt wieczorem jest najpiękniejszy. O, i zobaczcie. O, Aga, o tamten most mi chodziło. Jak tu pięknie.
Zobaczcie, jak pięknie. Te dziewczyny spacerują. Chyba fontanna. To fontanna, prawda?
No.
Zobaczcie. Najfajniejsze jest to, że jesteśmy tutaj o 22. Jest bardzo, bardzo mało osób, parking niepłatny, a z rana tu pewnie multum ludzi. I można sobie naprawdę wszystko pozwiedzać. Więc zwiedzanie nocne również jest bardzo przyjemne. Zobaczcie, jaką ma paszczę ten lew. O, i dochodzi do takiego balkoniku. Co tu będzie widać? A, tutaj można zejść. Tam jest piękny pomnik z koniem. Michalina, ładnie tu jest?
Tutaj jest chociaż.
Co? Podoba ci się?
A, jak wysoko.
Mogłabyś tu mieszkać?
Bardziej mi się podoba ten. K.
Może Gdańsk?
Tak, Gdańsk.
Nie wiem, czy wyjdzie panorama jeszcze. O, jaki długi statek płynie.
Gdzie? O nie.
Wejdź sobie na bramkę, zobaczysz. A. Tutaj jesteśmy na polu widokowym.
Ładnie.
Tata, podniesiesz mnie trochę wyżej?
Za chwilę cię podniosę, Miśka.
Czy...
O, i takim deptakiem sobie idziemy. Zobaczcie, no trochę jest ciemno, ale fajnie sobie można przejść.
Nice.
O, i takimi schodkami żeśmy zeszli i teraz jesteśmy jakby piętro niżej na zamku. Zobaczcie, sami jesteśmy, sami o tej godzinie. No przecież to jest cudo. Do tego miejsca przyczepiamy się. A tam na dole, jak widać, życie nocne. W knajpkach sobie ludzie siedzą, kawkę piją, jakieś może piwko, drinka. Miejscówka zajebista. Patrzcie, tam jeszcze kowal. Na zamek wjazd schodami ruchomymi, ale w dół już normalnie trzeba podreptać. Tak jak nas Bozia stworzyła. No i na zamek księżniczki i księcio schodami. Czy to jest w porządku? Nie. A wjechali, a teraz muszą schodzić. O, a tutaj doszliśmy do tych knajpek. A to są takie fajne fotele. A, bajka. Coś dla mnie. O, mam nadzieję, że stąd będzie troszeczkę lepiej widać. Taki fajny pomnik. Idziemy sobie takim deptakiem. Przez ten most przejdziemy. I tam po drugiej stronie dopiero będą imprezki. No i dziewczyny na tle powiewiającej flagi węgierskiej. O, ale gdzieś Michalina konia dorwała. Jak to? Ile taki źrebak?
Kosztuje kilka złotych.
Teraz będzie zamek. Tu taka miejscóweczka. Nieźle to co?
Mam nadzieję, że mi coś wyjdzie, bo już jest ciemno bardzo, bo ten widok zatyka dech w piersiach. O, następne fajne dicho na wprost zamku w Budapeszcie. Zobaczcie. O. I znaleźliśmy taką fajną jeszcze replikę Mariackiej w Katowicach. Taka dróżka z samymi uliczkami. Dziewczyny. Michalina sobie świetnie daje radę. A. Idziemy. Zobaczcie. Riksza. <laughs> Można sobie zrobić zdjęcie z jakimś grubym generałem. A, idziemy dalej. Następne knajpki. Pół do 12. A Michalina jeszcze nie śpi. Rządzi z rodzicami. No i doszliśmy. O, i Miśka się doczekała loda. Dobry? Smaków mają trochę. O, właśnie północ. A dziewczyny jeszcze się trzymają. Trochę siebie się bardziej trzymają, ale taki fajny ten.
A jaki błazenek.
Taki fajowy. Klimacik. Zobaczcie, jaki klimat. Ale zajebisty klimacik. Tango od godziny 24. Masakra. Jakbym miał tańczyć, to bym zatańczył. No i dzień drugi. Właśnie idziemy na śniadanko. Tutaj mamy takie windy. Tutaj jakby ktoś chciał, to sobie może buty wyczyścić.
Chce? Tak cię powiem.
O, patrz! Gdzieś je mam.
A tak schodzimy na śniadanko.
Deska chyba. Sala konferencyjna tam.
Tak, idziemy tutaj dalej. Tu chyba już. Tutaj, tutaj, tutaj. O, i na śniadaniu zobaczcie, nawet jest plac dla dzieci. Tak to wygląda.
Przynieść.
Dziewczyny będą robić gofra.
Byście przynieśli mi tylko sztućce, to by było wdzięczne. O, poczekaj, mi się podnieść tego z ziemi. Nie wiem, czy jeszcze jest ciasto. Czekaj.
Ty też trzymasz.
Nie wiem, czy jest ciasto na tyle. Ciasta nie mam.
Ja ci wygrzebę.
Czekaj. To jest gorące, miśku. Dobra, zamykamy, bo mi się zamykamy.
Chodzisz tam. No i żegnamy się z naszym hotelem. Taki mieliśmy hotelik. Jedziemy teraz w kierunku Balatonu. Patrzymy, co nas dalej czeka. Ja prowadzę. Dziewczyny grają w karty. Julian rozmyśla. I taką mamy dróżkę. Ktoś hantuje w kartach.
Oszukuję Michalina. Oddaj tego asa, oszukistko. Nie, ale to. A dawaj tego asa.
No i powolutku dojeżdżamy do Balatonu.